Z każdą osobą, z którą gram, zadaję jej ważne pytanie, rozkminkę życiową tak zwaną.
Mhm.
Jakbyś był w femboju, a w tobie byłaby gotka alternatywka gumowym kutasem, w którą stronę byś się poruszył, żeby wyjść z sytuacji?
Głębiej.
Rel, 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 kurwa, rel.
Jakby emo mamuśka plus jeszcze <laughs> strapon stary.
No tak, no tak.
Spełnienie marzeń.
No tak, no pewnie, że tak.
Teraz byłem na urodzinach kolegi w sobotę, nie?
No.
I była tam taka alternatywka i stary.
<laughs> Podbiłeś.
Ja wiesz, jeszcze ze mną gadać chciała, ale byłem tak najebany, że w pewnym momencie to mnie kolega musiał <laughs> powstrzymywać, żebym przed nią nie klęknął i prosić. I stary, bo ja chciałem przed nią klęknąć i poprosić, żeby mi do buzi napluła.
Nie no, stary, kurwa, co to za kolega? Chuj nie kolega to jest.
Chciałbym zaszyć, ale ona alternatyw.
Chuj nie kolega, tak szczerze.
No ta ma 10 HP, nie?
Alternatywki, proszę, zróbcie już coś ze mną.
No ja miałem bulldoga.
Chcę być tak zniszczony, że położę się pod ziemią.
Paliuca, git.
Kocham wasze make-up, kocham wasze stylo. Nie wiem, czy na świecie, kurwa, znajdę jakąś lepszą.
Tylko Sage ma na ostatnią rundę.
Alternatywki, proszę, zróbcie już coś ze mną. Chcę być tak zniszczony, że położę się pod ziemią. Kocham wasze make-up, kocham wasze stylo.
Good job.
Nie wiem, czy na świecie, kurwa, znajdę jakąś lepszą.
Do wygrania. Bajor i masz ulta, pamiętaj.
Moja
Kurwa!
Kocham cię,
altka,
Śmiecie pierdolone,
Bajor.
nie chce mi się żyć, moja altka.
kurwa!
Nie chce ze mną być, moja altka.
Ono ma motylka.
Niszczy mi psychikę, moja altka.
Bajor!
Alternatywki, proszę, zróbcie już coś ze mną.
Bajorinho!
Chcę być tak zniszczony, że położę się pod ziemią.
Nice Bajorino.
No.
Kocham wasze make-up, kocham wasze stylo. Nie wiem, czy na świecie, kurwa, znajdę jakąś lepszą.
Ładnie.
Nie zebrał spajka.
Alternatywki, proszę, zróbcie już coś ze mną.
Ej.
Chcę być tak zniszczony, że położę się pod ziemią. Kocham wasze make-up, kocham wasze stylo. Nie wiem, czy na świecie, kurwa,
Pozdro.
Czuję się jak taki
Legolas.
znajdę jakąś lepszą.
kadłubek, rozumiesz?
Gdzie jest ta szmata? Gdzie jest ta szmata?
Jaki był twój ulubiony Italian Brainrot?
Mój? Tylko muszę się zastanowić. Ja chyba... Nie, ja wiem kto. Bobrito Bandito.
Pik! Ej, dzwonią do mnie.
<laughs>
Halo? Nie, dzięki.
Ja tu też jakaś laseczka dodali, co to? Czekaj, tak się.
To właśnie, nie wiem. Wygląda jak Mel z Lola.
Il singolo di debutto in arrivo. Tu Giugno.
Umiesz po hiszpańsku?
No nie słyszałeś? Ten kurwa <laughs> pikuje plecami, ty.
Ładnie.
<laughs> Feniks plecami wychodzi, ty.
<laughs> Oj, oj, Mister Bitcoin. <laughs> On to trafia tylko na giełdzie, nie?
<laughs> Patrz, patrz tą ścianę, ty.
Ja z Mister Bitcoinem jestem, nie? Moje oszczędności są bezpieczne.
<laughs> Kurwa, właśnie nie wiem, jak to jakiś kryptoziomal, nie?
<laughs>
Ej, tak szczerze, nazwać syna Teo to <laughs> albo masz raka jakiegoś, albo nie wiem, nie.
Nie, no to jest spoko plan, nie?
Rozumiem Teodor, ale Teo?
Nazywasz syna Tejo i normalnie z niego pompę ciśniesz.
Teo! To brzmi jak coś, co ja bym zrobił, nie?
<laughs> A kto ci dał takie imię spierdolone?
Tata!
<laughs>
A, to byłem ja!
Spike leży na B.
Wyszedł ci akurat. Widziałeś? Kocham cię, Bajorson.
Pozdro. Bajorson.
Esto es soprano, dawaj z nami bailamos i lecimy w bailando.
Co było alternatywce?
No i stary, <laughs> ja żeś taki content zarzucił. <laughs> Nawet nie pamiętasz, to może najebany byłeś wczoraj.
Nie, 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 nie. Ale nie, co tam było, co tam było?
No twoja historia.
Ej, nie wrzucaj, tego nie wrzucaj, proszę, tego nie wrzucaj, tego nie wrzucaj, serio.
<laughs> Ja to już cały zmontowałem.
Tego nie, tego nie.
<laughs> Jak to nie?
Możesz wszystko, tylko nie tego. Tego nie.